Bez.
Co ja zrobiłem?
Bez jeszcze jeden.
Jaki odpał.
No i widzicie, pięknie lecimy z kurwami.
Dobrze, Michałku.
Plant the fucking bomb.
No suń dupsko. Co się z nim dzieje?
Zabrano go do Hadesu.
Nice, i ostatnia falon.
Ej, no siadam, nie fajnie.
Siadam mamo, niestety. Nie pikuj nawet na nią. Pistoletem. Oj. No, Jezu, co się stało?
Chwili.
Nice. Nie!
Pomściłem cię, Michał.
Co z tego? Mam 1-10.
Co z tego?
Ty mówiłeś mi stój, z czasem padali z nóg i mijałem ich stół. Konsekwentnie jak wilk, bezszelestnie jak wąż, gdy słońce sięgnie za świt, syn mnie zbudzi za wąż. Jestem Smilodon, Smilodon, Smilodon. Ja do kotrza na 100 zęby na plaży tej gry Mówi Smilodon, Smilodon.
Daj mi zapach.
O Boże.
A few moments later.
Daj mi zapach.
Masz już.
No Zacharze, debilu.
No to jakaś niezdiagnozowana choroba, no.
Nieważne jak go nazywasz, jak masz w nim 7 robaczków, to to nie jest dobre.
Oh boy!
Umieram.
O shit, dwa dup.
Mateusz teraz rzuca zaklęcia, uwaga.
Ładów?
O shit. Ciekawe ci kicia poszła. Na lotnisku wybuchła, raniła 4 osoby, potem wyjął nóż i chciał sobie poderżnąć gardło, ale przeżył.
Co on odjebał? Aż ten gościu z tyłu zaczął krzyczeć. <laughs> Bo jest pod wielkim wrażeniem.
No on coś tam krzyczy.
No mówię ci, był pod wielkim wrażeniem, że przeżył. I zrobił takie wow.
Nice. A to co było?
Mateusz, żart zabierze, ja nie wykonam zadania, tak?
Ale Michał, oni się respią, jak podnosi zakładnika.
Dobra. Dobra, możemy iść.
No Kasper se poszedł.
Jak to się stało?
<laughs>
Hostage secured. Extract the hostage.
Parę jakichś ciekawych miast, to im spuszczę w pierdol. Ale jędr... O kurwa, ziemniaku wróć!
Ziemniaku, nie uciekaj.
Takim głosem to w ogóle powiedział.
Bo mi uciekł.
No kurwa, ziemniaku.
Dobra, jedziemy. Atak, musimy to wygrać.
Biorę Fuza. Kacper, umiesz zarapować coś?
Biorę kapitana Blitza.
Bouge la fou, bouge la fa, No Lech Pawlak, stary.
Jest sprintem! Dobra, odkryłem jak jest sprintem.
Pomagijcie!
Help me!
Chleb.
What are you waiting for?
What? <laughs> Co to? Czy ty to widziałeś?
Widziałem, że ci drzwi przyczasnęły.
This is not okay. This needs to stop now. This is cancer. This is so much cancer that I can feel the tumors growing on my back.
Sypialnia cara strach i imaginacja.
Ej, chcecie, zadaję pytanie.
Uniemożliwia Koreanowi wykonanie zadania.
Zadam pytanie, oczekuję odpowiedzi.
Jakie buty?
Jestem, ale mnie nie ma. Można żyć we mnie, ale nie można mnie ze sobą zabrać. Otacza mnie wszystko i ja wszystko otaczam. Czym jestem?
Jeszcze raz, od początku.
Dziurą, debile. Dziurą. Teraz będzie następne pytanie.
Zajebiście.
Niosłem twojej matce.
Fajny masz traktor, Mateusz.
Wiem, kurwa.
Kacper gej. Opowiadać tu mówi, aha.
Nie,
Nie, nie tylko.
No nie tylko, ale mówię najczęściej.
Jak to nie tylko?
Mówię najczęściej.
Ja mam wrażenie.
Zapro!
Ale prosisz się ze strony.
Nie, ja cię zaproszę za darmo. Ale przecież ty jesteś debilu.
Zapro!
Dzięki, Michał.
Jak to z takim debilem grać? Już wbijam.
Zaproś, Michał!
Debil wyszedł specjalnie! Jaki to jest down?
Co?
Wyszedł specjalnie, żebym go zaprosił, rozumiesz to sobie? Jaki debil!
Ja słyszę, co tu się odpierdala.
Jaki debil!
Jaki debil, jaki debil! Ja wiesz, że byłem na aim treningu i nie mogłem!
Nie byłaś dziewczyną.
Michałek jak tam wali.
Short, Oski short. On nie dociera do typa, ty!
Oskar short!
No dobra.
Fajnie wyleciał.
Myślałem, że mi raszuje te.
Jest.
Rozumiesz?
Ja do niego strzeliłem, a ty go nawet nie trafiłeś.
Ale poleciał.
Poleciał jak... nie wiem, ktokolwiek.
Uważaj, Mateusz.
Stary, zaraz ty popełnisz błąd, zaczynając grę ze mną.
Już to samo
Ale znowu to Klapek!
No i znowu to zrobiłeś, idioto!
Teraz ty mi wystawiłeś, to miało być moje.
Nie wystawiłem ci, przecież to było wystawienie dla siebie.
Nie mam mnie.
No skąd ja to mogę wiedzieć, kiedy jest wystawienie dla ciebie, a kiedy jest dla mnie?
To, że widzisz, że przecież mam idealnie piłkę.
No nie widzę, stary, ja nie wiem, jak to jest dla ciebie idealne, czy co, stary. Gram po prostu, a ty się uspokój.
Dobra.
Michał,
Spokojnie, nic się nie stało.
No to się zamknij, debilu.
<laughs> Nic się nie stało, no to się zamknij, debilu.
No jest, patrz jakie downy.
O mój Boże, zgniłem.
Zachowujecie się bardzo nieodpowiedzialnie.
To może ja w ogóle sobie stąd wyjdę, Kamil, z tej gry, co? I wtedy sobie będziesz wystawiał. Jak na razie gramy we dwóch, więc nie oczekuj tego, że będę stał obok.
Dobra.
Może ja sobie na bramce w ogóle stanę.
Stul tego ryja już, proszę.
Nie, Kamil, nie grajmy następnie, ja poczekam, zmienię sobie na Merka. Zmienię sobie na Merka i będę stał na bramce może.
Dziecko jak się aktywowało w ogóle, panienka.
Będę stał na bramce i wtedy sam sobie będziesz wystawiał.
Ej, stary, jaka dziewczynka w ogóle, ty to ja
No brawo.
Michał dostaje, ej, Michał takiego downa dostaje fazy księżyca, bo nie wiem.
Michał, kurde, cieka poszła.
Nie, bo Kamil już ma downa.
Ej, ej, ej.
Nie no, stary, to są fazy księżyca, na pewno.